Hej, witajcie w Mak-Masie dziesiątym. Mamy jeszcze trzy filmy do Wigilii i według Waszych komentarzy i mojego pomysłu zgodziliśmy się, żeby te trzy filmy były poświęcone już makijażom na Wigilię. Wybrałam do dzisiejszego makijażu paletę My Secret I Celebrate Eyeshadow Palette, dlatego że po pierwsze ma bardzo fajne kolory, a po drugie nie było jej na kanale. Także zapraszam do oglądania dalej. Jako baza twarz zrobiłam, żeby Was już nie nudzić nakładaniem podkładu. Podkładem dzisiaj moim jest Claresa Liquid Perfection dwa in jeden. Baza pod podkład N Y X Marshmallow. I dzisiaj przetestowałam sobie korektor Hean. Może wstawię zdjęcie. Film dzisiaj będzie trochę gadany. Tak, pisaliście, że lubicie gadulce, więc mamy gadulca. Hean to jest y, Tender Touch Eye and Face Concealer, więc i pod oczy, i do twarzy.
Co w nim jest napisane? Korektor do zadań specjalnych zapewnia długotrwałe krycie i rozświetlenie. Błyskawicznie tuszuje przebarwienia, sińce pod oczami i wszelkie niedoskonałości. Lekka formuła zawiera odżywcze masło morelowe, nawilżający pentawitin, pentawitin, kojące hydroalgi i redukujący cienie haloksyl.
Powiem Wam, że pierwszy raz dzisiaj używałam tego korektora. Moje pierwsze wrażenie jest pozytywne. Zobaczymy, jak będzie dalej. Póki co na razie pod oczami mam nawet ok. Może lekko przesuszone, ale też nie wiem, czy czasami nie od y, ogólnie kaloryfery, te sprawy, zimno na dworze, wiecie, to też nie można. No, wygląda ok. Wygląda ok.
A jak będzie się... Ach!
A jak się będzie utrzymywał, to zobaczymy. Poza tym olejek mango spritz na ustach musi być, bo mam przesuszone w dalszym ciągu. Co jeszcze nałożyłam? No, kredka na brwi oczywiście, Cool Blondie Nam zero cztery, puderek. <laughs> Puderek dzisiaj Paese, puder jęczmienny. Korektor mam też na oczach, więc już nie będę dawała bazy pod cienie. Teraz najważniejsza sprawa, to jest film dla osób, tak myślałam właśnie, no słuchajcie, dla osób, które się nie malują, chcą się troszeczkę na ten wieczór wigilijny upiększyć, tylko że jak się nie malują, to może filmu nie oglądają. Albo jeżeli chcą, postanowią się upiększyć, to właśnie wyszukują taki film. I jest to film przeznaczony głównie do osób, które się właśnie nie malują lub malują bardzo rzadko, nie wiem, delikatnie bardzo, więc taka propozycja. Tylko co zrobią ci, którzy się malują mocno? Nie będą oglądać. Ale mam nadzieję, że zostaniecie ze mną.
Dobra, nie przedłużając, przechodzimy do makijażu. Może sobie podepnę, bo przeczesałam się na drugą stronę, bo miałam włosy klapnięte. A jak się przeczeszę na, na tą stronę, to włosy mi nawet stoją. Ale podepnę, bo naprawdę będzie mi niewygodnie, jak będzie mi lecieć. No, teraz wyglądam jak...
Leluja Ulianka.
Oczywiście podkład nakładam gąbeczką, nie, żeby nie za bardzo tapetę zrobić, wiecie, no tak, tak, żeby osoby, które się rzadko malują, bądź nie malują, mogły brać przykład. Fajnie by było. Dobra, mam lusterko w palecie. Powiem Wam, że ta paleta jest przeze mnie prawie nieużywana. Naprawdę. Tu widzę jeden mały ślad po, w brązie. Nie wiem, nie wiem. Leży, a przecież fajna. Ok, <clears throat> zbliżam się troszkę. Maluję najpierw oczy i potem do oczu dopasuję makijaż twarzy. Też mam już coś naszykowane. No nie powinien mi długo zająć taki makijaż. Ale słuchajcie, jak się nie malujecie, to dobrze jest mieć właśnie paletę. Nie muszą być te kolory, prawda? Byleby była to paleta neutralna, najlepiej, bo wtedy do wszystkiego pasuje, tak? Więc ten jasny beż biorę. Pędzelek też, wiecie, bardzo fajny. Taka miotełka kuleczkowa z Rossmanna, z firmy For Your Beauty. Także też wszystko takie dzisiaj chcę budżetowe. Dobra, tylko słuchajcie, zmatowić sobie. Właściwie chodzi o wygładzenie tej skóry, rozjaśnienie wewnętrznego kącika, lekko właśnie pod łuk brwiowy wjechać, nawet tak jaśniej. Bardzo fajny cień. Myślę, że fajną paletę wybrałam. Pewnie wielu z Was ją ma. A jak nie ma, to na pewno ma kolory podobne. No i tyle starczy. Drugie, szybciutko. Też wiadomo, że przed Wigilią, jeżeli jeszcze jesteście twórcami potraw wigilijnych, no to nie za bardzo mamy czas na, macie czas na y, malowanie się takie, wiecie, długotrwałe, pindrzenie i tak dalej. Ale no, żeby wyglądać nie jak od garów, tylko już do stołu, nie? Tak chociaż troszkę, więc, więc próbuję to, mówię, zaznaczam, spróbuję to pokazać, jak to zrobić. Tak na szybko według mnie, jaką mam tam koncepcję w głowie. Jak dla mnie to mm, lekko można by było podkręcić tutaj to załamanie tym neutralnym cieniem.
Bardzo neutralny. Wjeżdżacie sobie na spuszczonej powiece, wjeżdżacie sobie nad to właśnie tą kreskę załamującą powiekę. O, i już jest oko powiększone, taki kształt oka nadany, kontur. I tutaj troszkę w kącik kółeczkami. Zauważyliście w ostatnim filmie, że nie pakowałam cieni, tylko właśnie dotknęłam pędzlem i od razu zaczęłam robić kółeczka i mi się zrobił bardzo ładny, ciemny kącik. Patrzcie, jak oko podkreślone. No i, i tyle starczy. I znowu spuszczam powiekę i zaczynam nad tym załamaniem. I teraz wjeżdżam kółeczkami. Także nie trzeba mieć tu jakichś wielkich umiejętności, tylko wiedzieć, gdzie przyłożyć pędzel. I zacząć nim kręcić. Oczywiście ja będę dokładać, nie? No bo to ja. Ale też kółeczkami, nie za bardzo precyzyjnie. Powiedziałabym, że pozytywnie niechlujnie. No. Czyli pozytywnie, jak się spieszymy, tak? O, pyk, pyk, pyk. Całe oko już prawie pomalowane. No, muszą być troszeczkę tak, o, według mnie zarysowane te oczy. Troszkę ciemniej. Dobra. Resztką z pędzla można wjechać sobie tutaj na... On jest fajny, bo ma lekki czubeczek taki. I można sobie wjechać tutaj od razu, rozdymić tą resztkę cienia. O. Mi już brakło, więc dokładam. Tym jednym właśnie cieniem. Najbardziej neutralny na świecie. Taki szaro-brązowy, ale nie, nie brudny. Dobra. I teraz ja bym proponowała wziąć już jakiś jasny błysk na paluszek i nie w wewnętrzny kącik, tylko na całą powiekę. Tutaj ruchomą. O tak. Tak go rozetrzeć. Ja zapomniałam o tej palecie, jak ona się w ogóle zachowuje, nie?
Strzepłam palec.
I patrzcie, rozjaśnione to oko jest, a tutaj przyciemnione. Jest to takie świeże oko, żeby nie, wygląd- nie, nie było widać zmęczenia, jak pieczemy serniki, makowce albo inne miodowniki, truflowce, nie wiem co tam jeszcze pieczemy.
Jeszcze sobie dokładam tego cienia teraz tutaj, żeby pokryć troszkę błysk. To wiecie, no żeby te oczy, no i nieraz po nocach. Ja pamiętam, że wzięłam kiedyś za miodownik na Wigilię, znaczy na, na święta, nie na Wigilię. I ten miodownik piekłam do trzeciej rano. Niewyspane oczy, przemęczone ręce, no więc coś łatwego. Teraz, żeby pogadać, to ja sobie kręcę kółeczka tutaj, ale to już by mogło zostać po prostu. O. Oczywiście kształt oka zależy od waszego kształtu oka. Może inaczej, kształt makijażu, jaki zrobicie tutaj, zależy od waszego kształtu oka. Ja mam oczy, nie wiem, trochę mogę tu wyciągnąć, tu mam dużo przestrzeni, mogłabym malować, nie? A, a powiekę już opadającą, ale jednak trochę ruchomej widać, więc zawsze powyżej tutaj tej kreseczki, może się powtarzam, ale no dobra, będzie troszkę dłuższy film. Staram się już mało cięć robić, jak mówię, chyba że cięcia robię, mówię, na takich fragmentach, gdzie naprawdę albo czegoś szukam, albo nie wiem, szukam pędzla, wiecie, no, no bo to po co? To tylko wydłuża film i nie jest film. Dobrze Karolina kiedyś określiła, brakowało mi tego słowa. Karolina, pozdrawiam. Dynamiczność, tak, <laughs> dynamiczność filmu. Żeby nie był to taki, wiecie, flaki z olejem, nie?
Cięcia nie są złe, bo właśnie
I teraz tak, jak dla mnie można by było leciusieńko przyciemnić tylko linię rzęs w kącikach, żeby troszeczkę unieść oko, jeżeli macie tak na dół tą powiekę. Do tego celu może nie całkiem czarnego, tylko tego brązowego użyję, czyli jakiś ciemny brąz. I na czubeczek płaskiego pędzla, bo nie każdy ma wprawę, jeszcze odbiję, nie każdy ma wprawę, wiadomo, w robieniu kreski, taka osoba, która się nie maluje. Yy, więc zrobimy tak, ja Wam pokażę, o co chodzi. Dotkniemy sobie tutaj tylko pyk, tak, i ciągniemy do rzęs. O. I możemy sobie lekko, ona się jakby ta kreseczka sama utworzy. Rozdymiona od razu, rozmyta. I tutaj troszkę, no oczywiście można dołożyć. O, widzicie? No i porównajmy sobie. To jest większe oko od razu. A zupełnie się nie napracowałam, żeby pyk, dokładam taką kreskę, o i teraz rozcieram, żeby zbudować jakiś kształt tej kreski. Zresztą przy opadającej powiece możecie bardziej rozdymić tutaj.
No dobre jest takie przyciemnienie linii rzęs, słuchaj, rzęs. Dobre jest takie przyciemnienie, słuchajcie, linii rzęs, bo naprawdę się otwiera oko. Powiększa. No chyba że macie dłużej, nie potrzebujecie takiego zabiegu, to oczywiście można zostać na poprzedniej y, fazie makijażowej. Poprzedniej fazie makijażu miałam powiedzieć. No i rozdymiam sobie tutaj, dobra. Ja wzięłam do tego płaski pędzel.
Nie jakiś szpicza, szpi, spiczaty.
Dobra. I tak już zostawię. Z bliska to wygląda bardzo fajnie. Ten błysk jest taki, też zobaczycie na latających oczach, na chwilę wstawię. Makijaż nie jest taki, wiecie, szałowy, ale jest, myślę, dojdą rzęsy, wszystko to będzie ok, będzie elegancki, a delikatny w sumie, nie? No jak mówię, bez tego brązu też może być. Już kreski żadnym eyelinerem nie robię nic. Przejdziemy do rzęs potem, jak wykonturuję twarz. Proponuję nie przerysowywać twarzy, jeżeli mamy delikatny makijaż oczu, bo no, tak potem wygląda dziwnie. Ok, biorę sobie paletę, której testu w ogóle nie było na kanale, czyli Mexmo Traveler, dlatego że tutaj też ten brąz, ale będę tylko wykorzystam sobie część twarzową. Ten brąz jest tutaj bardzo do mnie dobry i yy, nie bardzo zbitym pędzlem. Podkreślamy tylko, o tak, delikatnie. Właściwie jednym takim zanurzeniem. Nie wiem, jakie lubicie brązery i czy macie yy, nawyk brązowienia twarzy, no ale dobrze jest tak kosteczkę sobie tutaj podkreślić. Ja nie mam wystających kości, także u mnie to jest wrę-, wręcz wskazane. I tu. Ja już mam taki dołek naturalny, ale to, o, patrzcie jak ładnie. No i już. Czołko troszkę tu, o. Ja też nos troszkę konturuję. Tak z boku. Nie robię żadnych kresek czy coś. O, tak po prostu posmyram. Nie wiem, czy też jest sens tutaj się konturować, bo jak ktoś patrzy na Was z boku, kiedyś widziałam taką panią w sklepie, miała tutaj wykonturowane i patrzyłam na nią z boku, to ona wyglądała, jakby się tutaj nie domyła, jakby była brudna. Ja do filmu trochę się po-, pomaziam.
Ale to, to nie jest konieczne. W ogóle.
I tak Was wszyscy znają, jak wyglądacie niepomalowane, tak? Skoro się nie malujemy albo bardzo rzadko. Róż też z palety Traveler i tym samym pędzlem. On potem troszkę zniknie na pewno. I co? I rozświetlacz też tym pędzlem. No, w następnym odcinku postaram się zrobić makijaż już bardziej efektowny, że tak powiem. Te, nie mówię, że ten nie jest, ale no jak wspominałam, ten jest za skromny dla mnie. Przynajmniej makijaż oczu. Tu sobie muszę jeszcze to kółko rozblendować. Może cień mi się złapał po prostu, bo widzę plamkę. O, no, teraz dobrze.
Blend, blend, blend.
Patrzcie, i jednym pędzlem zrobiłam makijaż, nie? Nie, no dwoma, bo ta kreska, dobra. Chcecie w kącik yy, błysk? Proszę bardzo. Tylko mówię, no na razie ja robię skromny makijaż. Pokazałam jak oczy, delikatnie według mnie, twarz delikatnie według mnie, więc może zróbmy tak, że poza kamerą skończę się i wrócę na pożegnanie.
Boję się tylko, że będę się miziała, ale dobra. Odstawiam wszystko.
Do za chwilę. No i makijaż skończony. Tak się prezentuje. Dla Małgosi zdjęcia, znaczy ujęcia. <laughs> Pozdrawiam, Małgoniu. Słuchajcie, dla osoby, która się nie maluje, bądź bardzo rzadko się maluje, nie wiem, czy ten film w ogóle będzie obejrzany. No, może, może się kliknie. Słuchajcie, jeszcze tak, wytuszowałam sobie rzęsy szczoteczką, tu Wam właśnie chcę też doradzić. Szczoteczką, która jest dosyć mała, zagięta. Łatwo wtedy tym banankiem, tą wypukłością dolne rzęsy, nigdzie się nie umaziamy. Tutaj górne rzęsy przeciągnąć wklęsłością, wypukłością też można. I tu muszę zaznaczyć jedną rzecz. Osoby, które się nie malują, bądź bardzo rzadko się malują, każda, każda, nawet najmniejsza ingerencja kolorówki w ich twarz da już efekt zmiany, odmiany, już osoby, które spojrzą, o, coś z sobą zrobiłaś. Więc tak jak mówię, jak ja się maluję cały czas mocniej, to dla mnie to jest nic, nie? A dla osoby, która się w ogóle nie maluje, to pomalowanie rzęs, yy, tylko, bez cieni. I już da efekt taki wow, nie? Że coś z sobą zrobiła, więc tu, to, to musimy mieć to na uwadze właśnie. Więc patrzycie na mnie teraz pewnie, Boże, w ogóle nie widać makijażu. No, ci, ci, którzy się malują, jeżeli oglądają. <laughs> Ale co mam do powiedzenia jeszcze ważnego? Rzęsy proponuję bardzo delikatnie wytuszować, żeby ich nie przekitować, żeby nie były ciężkie, żeby oko właśnie było lekkie, świeże, wypoczęte. Brwi też nie przerysować. I jeżeli chodzi o usta, na pewno osoby, które troszkę tam tykają kosmetyków, mają jakąś konturówkę w kolorze ich ust, to też proponuję taką właśnie. Nie robić sobie żadnych, nie wiem, powyjeżdżać, zwiększyć usta, bo będą wyglądały komicznie, mimo że chcą wyglądać wyjątkowo inaczej, no wiadomo, ale tak bym nie radziła. Tak myślę po prostu, jak ja kiedyś to robiłam, tak? Troszkę, troszkę tylko tam podkreśliłam coś w twarzy i już była zmiana. I teraz tak, yy, pomadka. Ja akurat dzisiaj użyłam yy, tej z Glam Shopu, widzicie, mam wszystko, zaraz Wam pokażę, jak finalnie jednak w tej szafce poukładałam. Ale tu mam bałagan, ale to co? <laughs> W końcu mam wszystkie pomadki na górze. Tak, pod ręką. W pierwszej szufladce konturówki, a w tych następnych błyszczyki. Także tu jest wszystko do ust. Ta szafeczka jest tylko ustowa. A ta szafeczka jest podkładowa, bazowa, tuszowa, pudrowa. <laughs> A tam co? A tam też. A właśnie, właśnie, właśnie. Tu są kremowe rzeczy do twarzy. No widzicie, przy okazji mój bałagan po nagrywaniu. Jest to Glam Shop, ta pomadka Nude, Nude Rouge.
To coś takiego, róż i już, no nie wiem co to. Czekajcie, założę okulary.
Ombre, Ombre Rouge, no ludzie, to jest pomadka Ombre Rouge, nigdy nie mogę zapamiętać. Dlaczego, dlaczego kremowa? No bo przejedziecie ręką, bo osoby nieprzyzwyczajone do noszenia konturówek, pomadek, jeżeli za-, nałożą sobie jakąś taką, wiecie, taki zajzajer, nie? Taki mocny, kryjący, I zapomną się, że są pomalowane. Czy, aha, i niewodoodporny tusz na przykład jakiś, tylko łatwo, który się zetrze nawet palcem. Taka prawda, bo przejadą się gdzieś, no to łatwiej, żeby było łatwo palcem nie szukać wtedy płynów micelarnych czy coś i to samo z pomadką właśnie. Jeżeli pomalujemy kremową, to jak się rozmarzemy, to też łatwo ją usunąć i nie ma śladu. A po takiej, wiecie, jakbyśmy dali tutaj czerwoną, czy, czy jakąś taką właśnie, która się wgryza w usta, ona się też zawsze rozmarzy, czy pod wpływem tłuszczu jakiegoś, czy coś i wtedy jak się rozmarzemy, <laughs> tragedia. Także też usta bym chyba proponowała delikatne. No i na tym chyba zakończę. Aha, co ja zrobiłam dalej, bo muszę się pożalić, że ta pomadka mi tak podkreśliła bruzdy, suche skórki na ustach, że musiałam to wszystko zamalować błyszczykiem Kiko. I tu też jest fajny sposób na to, żeby, żeby usta wyglądały fajnie, no, no na tej kolacji wigilijnej. Nie? Czekam na Wasze komentarze. Czy jest ok, czy, czy nie. Ciekawe, czy tutaj trafią osoby, które w ogóle się nie malują i chcą wyjątkowo coś na siebie nałożyć, upiększyć się minimalnie na kolację wigilijną. Albo i na święta, bo też tak, taka opcja wchodzi w grę, takiego makijażu wykonania w celu świętowania. Dziękuję serdecznie za oglądanie tego dziesiątego Magmasa. Następny będzie makijaż chyba już naprawdę taki mocny. Albo jeszcze jeden Magmas będzie też z makijażem na święta, tylko już kolorowym. Może tak, jeszcze zrobię mocny nude, propozycję moją, a potem jeszcze jakiś, czekam na paletę, słuchajcie, więc myślę, że, że ona mi dojdzie do momentu, kiedy będę nagrywała tego ostatniego Magmasa. No też czas. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Zostawcie kciuczki, dzwoneczki, subskrypcję kanału. Życzę Wam wszystkiego dobrego, co Was czeka. Do następnego Magmasa. Pa, pa!